Yo, siemanko, jestem Igor Stasiak, witam was na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. Jak widzicie, mam tysiąc cztery pucharki. Zrobimy sobie dzisiaj gdzieś tak tysiąc sto. Dobra, to lecimy z koksem. tysiąc sto pucharków. Pozdrawiam L F Hycer, subujcie jego kanał, tak samo i mój. To więc E- Eluwa, gramy. Kurde, dwa Mortisy są. Ty. A ta pani sobie co, co tu robi? Ej, ktoś ma Venom napisane. Kurde, jaki... Jaki głupi. Venom. Piosenka kamerzysty. Kurde, Mortis, skąd się tam down wziął? No widzi, widzicie, Mortis taki, kurde, se podchodzi normalnie. I bije, kurde, człowieka. No to nie człowiek ma nerwy. Żółty nie. Showdown, no nie. Jeszcze Mortis, to ja pierdzielę, no. Dobra, z Dynamike'iem. Bardzo fajna gierka. A jeszcze sobie to zmienimy. Się trzeba chwalić, że się ma Broka. A to jest nie. Nie, to nie.
Trzeba pochwalić tutaj tego pana. Jeszcze kurde nie mam Rico, kochani, no nie mogę tego wytrzymać, bo nie mam jeszcze Rico. Ja a bardzo bym chciał mieć Rico. Mogłem wziąć Gina. Bo Gin z Frankiem jest bardzo fajne połączenie. Kurde, będzie Dynamike. Tak ci będzie rzucał, no. Go będzie bił.
A ty nie zamiarujesz wyjść na dwór?
Go będzie właśnie bił.
Ja do Igora mówiłam.
No pa... Aha, bo ja grałem. Ale zjarałem. Ach, ten koleś by mnie mógł zabić. I słuchajcie, kochani, mi o, o tą piosenkę chodzi. Mam dla was prośbę. Za rok dopiero, dopiero będzie, bo w tym roku lecę samolotem na całe wakacje do Hiszpanii. I niestety nie będę mógł zrobić tej piosenki, czyli będzie za rok. Takie też powiadomienia. Kochani. No po prostu jak będziecie pisać coś w komentarzach, no to musi być w następnym roku, bo teraz będę ca cały, całe dwa miesiące w Hiszpanii. Na, na, na to wam nic nie poradzę. Będą się pojawiły też w Hiszpanii odcinki. Będzie takie ten, tylko że piosenki tam nie będę mógł nagrać, bo będzie trzeba, cały sprzęt by było trzeba zabrać, a tylko ileś tam kilogramów można zagra, za, zabrać, a to by było, to by ważyło sto osiemdziesiąt, dobra. To gramy. I też będzie piosenka za rok. Spike! Spike, fajne, Spike. Cześć Spike. Ci co? No chodź, no chodź. No chodź. Bang. Kurde, źle nacisnąłem. Aj. Tego na razie spowolni. To go spowolniło.
A dobra, to mojego biją. Nie, tam zabił mnie. Dobra, kochani. Jeszcze może do skrzyneczki dozbieramy i skończymy może filmik. No, dobra, do skrzyneczki polecimy. Może Rico wypadnie? Może. I bardzo bym to chciał, żeby Rico albo Piper. O, Piper. Albo Okar. To będą dwie postacie na, na odcinku. W sumie jak ten nie było odcinka, że wam odblokuję. Co ja coś też, coś, co ja też gadam. A tam Karl, no. Jej. Aha, tutaj pan. Gdzie ja biję, mi się tak laguje, że ja nic prawie nie mogę. Mi się coś laguje. Dobra, kochani, kończę ten filmik, to więc. Eluwa.